Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow.
Co, lecimy?
Tak, tak. Widzisz, wtedy to choćbyś nie na pociągiem.
No, ale jakbym miał kufer...
To tu jest tak więcej życia na tym motorze. Nie?
Ale pięknie mruczy chociaż. Nie?
No tak to trochę żywiej się czuje człowiek na takim czymś.
Tak, no na chopperze trochę nudno.
No właśnie. No i mówię, jak coś, to ja cię będę klepać, to najwyżej zjedziesz, jak będę śpiąca, ale na razie jest okej, nie?
No.
They never lose hope when everything's cold and the fighting's near.
It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce.
Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die. Legends never die.
A zatem siema, witam wszystkich. Mamy sobotę, dziewiątą rano. Mimo to, że już jest dziewiąta, dopiero dziewiąta rano, to ja już przejechałem ponad sto kilometrów na motocyklu. Razem z małżonką jedziemy na wycieczkę, na wycieczkę dwudniową. Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy? Słuchajcie, jedziemy nad morze. Do pokonania czterysta kilometrów. Mamy czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Lecimy sobie nad morze. W tym momencie jesteśmy we Włocławku. E, mamy do przejechania cały Włocławek i wjeżdżamy na autostradę. Wjeżdżamy na autostradę. E, na autostradzie będziemy mieć do pokonania jeszcze jakieś trzysta kilometrów. E, w stronę, no tam za Gdańsk, Władysławu, tam dalej jeszcze trochę. Chcemy zwiedzić Hel i tak dalej. Jedziemy na dwa dni po prostu. E, dwa dni wycieczki. Na pewno będę oszczędzał kamerę. Co jakiś czas ją będę włączał, coś wam powiem, parę słów.
Mamy piętnaście stopni, albo czternaście, coś takiego w tym momencie. E, jak wyjeżdżaliśmy o siódmej rano, no to faktycznie było około dziesięć dwanaście, to było trochę zimno. Teraz już troszeczkę jest cieplej, tym bardziej, że słoneczko świeci. E, przed chwilą była mała przerwa na stacji, żeby troszeczkę się ogrzać. Ja i tak mam włączone grzanie manetek, ale no wiadomo, no w nóżki mi trochę zimno, bym powiedział szczerze.
Golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Wiesz.
They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden.
Schowamy?
Poczekaj!
Say what you wanna say, I won't hold back. If you wanna hit the road, then let's go. I just wanna see the world in your shoulder.
Okej?
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
E, wstępnie zapowiadała się naprawdę fajna pogoda. E, przeglądałem pogodę na Interii. E, pokazywał nam do dwudziestu stopni. E, siedemnaście, szesnaście do dwudziestu, same słońce, więc e, myślę, że jak na wrzesień to pogoda i tak jest nie jest zła. E, ja w tym roku byłem tylko raz na urlopie, to dosłownie trzydniowym, więc no można powiedzieć, że cztery praktycznie, więc no krótki wypad i to jeszcze był autem, a ja że lubię jeździć motocyklem. Mm, więc stwierdziliśmy z żoną, że polecimy sobie nad morze, szczególnie, że mój szwagier w tym momencie właśnie wypoczywa nad morzem.
E, jedziemy w te same tereny właśnie, gdzie on się znajduje w tym momencie. Na pewno się złapiemy. Chcemy spędzić dzisiejszy cały sobotny dzień jeszcze razem. E, jutro na pewno będzie start, pojedziemy sobie na Gdańsk, Gdynia, Hel. Chcemy przejechać całym motocyklem. Mm. I tak dalej, i tak dalej. Coś wam ponagrywam, coś wam, coś wam pokażę. Zdam relację, jak się jeździ, bo tak długiej trasy to ja już dawno nie robiłem, powiem szczerze. No, to jest naprawdę kupa kilometrów. E, łącznie do zrobienia mamy osiemset, więc... E, a jeszcze we wtorek, we wtorek jadę do Poznania, także też mnie czeka jakieś pięćset ponad kilometrów do zrobienia. Jak się stoi, to naprawdę jest bardzo ciepło. Naprawdę nie mamy totalnie żadnych zastrzeżeń w momencie, kiedy stoję motocyklem gdzieś tam na światłach, jest bardzo ciepło. Termo zdaje egzamin. Tylko problem taki, że nie wziąłem termo na, na dół. I plan jest taki, żebyśmy gdzieś znaleźli go sport i chcę sobie kupić termo sportowe po prostu takie zwykłe. Rzucić na nogi. Bo jak będziemy wracać później, a planujemy wracać w nocy następnego dnia, to może być troszeczkę chłodno, nie? No to jak dojdzie do dziesięciu stopni, to możemy troszeczkę zmarznąć. Będę miał filmik. <laughs>
Ale mówili, że sprzedać.
Trochę.
Co?
Pani mówi, że też wczoraj trochę jeździła.
Tak?
Zimno.
To zaraz się zapytam, czym pani jeździ.
A daleko jeszcze ogólnie?
osiemnaście kilometrów, ale jedziemy boczną drogą, bo jakbyś chciała przez centrum, to mamy dziesięć. Ale tak w korkach będziemy stać.
Widziałeś tam, jak dziewczyna siedziała na pasażera miejscu, jak miała niewygodnie? Normalnie tak wiesz.
No bo to jest sport. No tu masz turystyka, nie?
Wiesz, plecy tak niziutko.
Tak, no. Jest okej wszystko? Fajnie się jedzie?
Tak, tylko mówię, coraz ten, słownie.
Pamiętać o ubezpieczeniu do siedemnastego jest.
Wiem, do siedemnastego. A czym pani jeździ? Zapytam, bo...
W tej chwili Hondą C B F, wcześniej Kawasaki Z R siedem.
Honda C B R.
C B F.
C B F. Dobra.
Tak, bo mam krótkie nogi, na C B R jestem za niska.
<laughs> Rozumiem. Dobrze, to dziękujemy bardzo. Do widzenia. <clears throat> Przyjemne, szybkie spotkanie i rozstanie. <laughs>
Już?
Tak, możesz siadać. Dobra. I startujemy. Po kontroli jesteśmy już. E, niewinna kontrola <laughs> od pani motocyklistki. Czemu motocyklistki? Bo pani powiedziała, że sama jeździ na Hondzie C B F. Obyło się bez mandatu, bez żadnego. Zwykła kontrola. Prawo jazdy i nic więcej. Dobrze. Jak mamy drogę? Kilometr prosto i w prawo. Bez stresu, bez paniki. Pani była bardzo miła. Ale bym to zjadł. Patrzę na tego maka po prawej stronie i tak sobie myślę, cholerka, coś bym zjadł. Ach, damy radę. Jedziemy. Jedziemy po zioło. <laughs> Dobra. Ona siedzi? Siedzi. <laughs> Trudno, żeby się nie, nie, nie siedziała.
Kissed by the sun as I stare up into the sky. Embrace your shadow as I feel your hand in mine. And I won't let go, no, I don't let go. And here in this moment, your secrets turn into mine. Linger and falling, 'cause here's where we come alive. So we won't let go, no, we don't let go, no. Run Run away, just run away with you, you, you. We're lovers on the run. You give me the right cool in summer nights. Your love is the right fuel, it sparks my light. You, all I wanna do, yeah.
Iwona?
Your love is like fire, baby, hotter than the sun. You bring up my colors, yeah, you are all I want. Do. So baby, let's burn, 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 burn. Run away, just run away with you, you, you. Run away, let's run today with you, you, you. We're lovers on the run.